Czasy są ciężkie, a hajs z YouTube'a nie zgadza się do końca, więc postanowiłem otworzyć firmę sprzątającą, żeby sobie troszeczkę dorobić. A specjalizuje się ona w myciu okien. Ja jestem Glodek, a to jest Cleany's Window Service. Zapytacie mnie może, ej, a dlaczego myjesz okna w nocy? Przecież nic nie widać. No właśnie.
Moja szkoła.
Okej, dobra. Koniec tego magicznie śmiesznego wstępu. I mamy tu jakieś opcje, mamy tylko zmianę tego, wyjście i dajemy play. Zobaczymy, co się tu będzie działo. Gierkę trochę pod, podgłośnie. Hello, cleaning service. We have some dirty windows at home. But we are busy during the day, so your job would be done at night. Don't worry about it, though. You will be paid, you will be paid up front. I will send the address to you. No dobra, ogólnie jakiś tam lore, nie? Coś tego typu. To jest mało istotne. No i mamy nasz dom. Chałupa jest całkiem spora. Dzwonimy do... Kur... jeszcze nie umiem mówić, muszę się rozgadać. Dzwonimy do domofonu. Raz wystarczyło. Jakieś narzędzia. Dobra, może tam coś czeka na nas. Okej, świetliki latają, auto właścicieli. Całkiem spoko. To chyba jakiś, nie wiem, Dodge albo jakiś inny, nie wiem, nie znam się totalnie. Skakać nie mogę, mm, więc yy, już widzę delikatny problem. Zapukamy do drzwi. O. Światła pogasły. I teraz widzę, że coś, coś dziwne są te um, plamy. Chociaż z drugiej strony nikt mi nie mówił, że jakby co, co to jest za rodzaj brudu. Więc czego ja się tutaj spodziewam? Była impreza po prostu, no i paintballowa. No i wiadomo. Check tools. Okej. Używamy spryskiwacza. Teraz szmatą. Cyk, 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 cyk. No i gitara. Pierwsze okno umyte. Aha, tutaj mamy next window albo exit. Dajemy next window. Aha, kurde, to taki elegancki busik. Dobra, ale żeby się wyrobić i zarobić, musimy się sprężać. Ok, tutaj pierwsze plamy po mm, paintballowych kulkach. Chyba jeszcze nie, gąbką nie mogę, czyli wycieramy szmatą.
Nie schodzi. Aha, okej. Czyli jednak, tak jak myślałem, muszę użyć gąbki. Eee... Aha, czyli muszę użyć kilka razy sprayu, żeby to przyniosło rezultaty. Świetnie. Kolejne, kolejne okno pięknie umyte. Zostało ich jeszcze tak z, nie wiem, z pięćdziesiąt. Okej. Cyk, cyk, cyk. Zarabiamy pieniążki. Cyk, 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 cyk. O, siema Bobby. Jak się miewasz? Co tam sobie grasz? Siema! Sprayujemy. Cyk, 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 cyk. Pięknie umyte. Następne okno. Aha, tak trzeba. Dobra. Cyk, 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 cyk. Może ja powinienem gąbką myć. Może to ten brud też będzie gąbką schodził. Przekonajmy się. Nie, to tylko te czerwone, ta czerwona farba schodzi. No, nie musiałem umyć tak idealnie, ale... Znaczy się umyłem idealnie. Okno, każde okno moje jest umyte perfekcyjnie. Właściciele na pewno są dumni, że znaleźli tak porządną firmę sprzątającą, myjącą okna. No ale pająków to ja nie lubię. Spadaj. A, okej. Czyli jednak zostałem upomniany, że muszę, muszę być dokładniejszy. Okej, na szczęście mam magiczny zbiorniczek z płynem i on się nie kończy, więc jest dobrze. Tutaj chyba mamy następnego jakiegoś domownika. To chyba właściciel tego domu. Tak mi się wydaje. Jakiś pan Edward. Edward Niebieskooki. Gitara. O, świetlik. Hej. Nie mogę z nim nic zrobić. No trudno. Okej, drzwi nie myjemy. Na razie tylko okna. Prawdopodobnie powinienem wyciszyć telefon w pracy, co nie? No tak, teoretycznie. Ale przypominam, że to ja jestem tutaj sterem, wędkarzem i rybą, więc...
Tutaj nikt nade mną nie stoi. Cyk, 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 cyk. Okej, gitara. Coś tam jest? U, a to, to jest creepy akurat. To dlatego może mi nie otworzyli. Nie chcieli, żebym się przestraszył. Pan Edward ma jakieś dziwne mm, upodobania. Skoro lubi chodzić w masce po domu, no. Może Halloween się zbliża. My bottle is empty. Better grab some more clean. Cleaner from back. Coś tam. Czyli muszę exitnąć się? Tak, muszę się exitnąć. Mm. A. Serio? Wyrzuciłeś klucze. Znaczy upuściłeś klucze gdzieś w ogrodzie? No ja pierdzielę. Na pierwszej robocie już takie kurde faile popełniać. Okej, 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 wracamy. Masakra, ile domów, znaczy ile okien jeszcze do umycia. O, proszę, o, mam tam miotłę nawet. Dobra, wracamy do roboty. Delikatnie nam się przerwała robota. Kto tu kurde mi upierdzielił całą ramkę okienną i wszystko dookoła? Co to ma być? Ja tego nie będę sprzątał, ja już swoje posprzątałem, halo. Jak nie dbacie o cudzą pracę, to ja na to nic nie poradzę. Bardzo proszę mi zapłacić za to okno również. Cyk, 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 cyk. Tam jakiś chyba alarm się świeci albo coś. Kurde. A, gitara. Czy ja mogę wziąć miotłę, żeby to wysprzątać? A, nie mogę wyjść. Okej, czyli to nie jest tak proste, jak mi się wydawało. E, auto mi w drzewo wjechało.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No trudno. Miejmy nadzieję, że się opłaci. Cyk, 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 cyk. Znowu ta maska. Co oni mają? Kurde, jakiś, nie wiem. Fetysz na punkcie tej maski. No, poważnie. Tralalala. No, okej. Mogę ją tam? Nie mogę jej kliknąć, ja nawet kursora za bardzo nie widzę. Następna stacja.
Pyk, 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 pyk. I jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Tu jakieś łapki odbite. No co jest? O. O ty kurde! Bobby? Bobby, czy to ty? Bobby? No, tam siedzi pani Dorota. Pani Doroto, Bobby, Bobby się przebrał za jakieś... Za jakieś tałatajstwo. Za jakiegoś bałwana, kurde, z dynią na głowie. Okej. Bałwana z dynią na głowie, no spoko. Czy pani coś z tym zrobi? Czy pani to nie przeszkadza, że pani syn lata po chałupie z dynią na głowie? Gdzie ten dziad lata? Halo. Dobra, zajmijmy się myciem okien, bo za to nam płacą. Nie zważajmy na jakiegoś małoletniego yy, kawalarza. Mhm. I jeszcze raz. I teraz powinno być dobrze. Jest. Albo i nie. O, teraz jest. Bobby. Bobby, czy to ty? Halo? Bobby. Dobra, wycieramy. Cyk, cyk. Co jest? Wracaj mi się tu. Okej. Ja sobie jeszcze podgłośnię delikatnie tą grę. Jak mi coś wywali za chwilę, to będzie krzyk. O, Bobby! Bobby, stój! Mm. Bobby chyba wysypał paczkę chipsów. No ja tego nie sprzątam. Ja od razu mówię. Ja mam tylko okna myć. I tyle. Dość. Koniec wykorzystywania mnie. Popcorn też robią. No kurde, wspaniały wieczór. Na pewno przygotowują się do oglądania któregoś z moich odcinków. Także serdecznie zapraszam. Serdecznie zapraszam. Na pewno będziecie bawić się świetnie. Ja wam do końca umyję te okna.
A może to nie jest farba z tych piłeczek paintballowych? Tylko jakiś ketchup. Może oni są fany-, fanatykami ketchupu. Ketchup jest dobry dla, dla, dla. Ketchup jest dobry do wszystkiego, tak moim zdaniem. Kto jadł jajecznicę z ketchupem, ten, ten wie, o czym mówię. Piszcie w komentarzach, czy lubicie jajecznicę z ketchupem. Ja lubię. Dobra. Mm, następne okna. Już ich nam niewiele w sumie zostało. Cyk, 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 cyk. To chyba jest jakieś wyjście na strych. Bobby, co ty tam wleczesz do góry? No weź, przestań. Przyjacielu. Piękny ogródek. Piękny. Tylko uważaj, tam nie wywal się w tą choinkę jeszcze raz, bo kurde, nie dość, że przód obity, to jeszcze tył mi rozwalisz. Piernicze, jak tył rozwalisz, to już się wtedy już w ogóle się nie będzie opłac- opłacało tej roboty robić. Trzeba będzie zwinąć interes. Bobby? Czy tam bo jest Bobby? Nie, to obraz tylko jego. Dobra. Ktoś włączył telewizor. No, no cóż, no, bogaci ludzie, tak? Włączają telewizory i idą sobie gdzieś tam robić popcorn z keczupem. No nie wierzę, jeszcze nie? No nie, no co jest? Gdzie jest to brudne? Halo? Okej, już się umyło. Tererira. I cyk. O! Bobby ściągnął maskę w końcu. No tak, jak może jeść popcorn w takiej masce? Przecież to jest strasznie niewygodne. Bobby? Kurde, wysoko tutaj. Macie lęk wysokości? Ja nie. Tutaj małe okienko, więc będzie szybka robota. Bobby? Bobby chyba z dziewczyną jakąś tam jest. Może ja nie powinienem tak dokładnie myć tych okien. Co? Tego nie wiem. O, cała rodzina przyszła tutaj oglądać moje, moje wyczyny. Dzień dobry. A wy gdzie? No halo. Przecież... A! Kurwa. <sighs> Zostało jedno okno.
No teraz to się zastanawiam, czy cleaning service. E, potrzebujemy umyć parę okien w domu. To jest to samo chyba. A, no tak, taki. Pani Grażyno. O, że wy, to wy specjalnie brudzicie okna? Dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. To był Clean Windows Service. Ja jestem Glodek. Zapraszam do lajkowania tego filmu, komentarzy i subskrypcji kanału. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Na razie.